No dobra, to pierwszy autostop za mną z Bochni do Krakowa. W ogóle właśnie jestem sobie w Krakowie i leję na maksa, tak jak widać właśnie. Pogoda się totalnie spieprzyła. A ja jadę na Śląsk jednak się okazało, tak, do Kato, moich Kato. Właśnie, dobra, idę pod dach, bo musiałam odejść, bo się trochę wstydziłam, bo tutaj ktoś przychodził, a ja tak gadam do tego telefonu, nie jestem zwykła jeszcze vlogować i w ogóle, no, ale spodobało mi się to kręcenie filmików, śmiesznie jest. Ale dobra, więc tak, żeby nie moknąć długo, no to chodzi o to, że złapałam tego stopa i w ogóle to była pierwsza osoba, której się zapytałam, no bo ja nie pytałam bochniackich rejestracji, więc obczajałam tak, żeby to była jakaś śląska albo z Krakowa. No i zobaczyłam właśnie z Krakowa jakiś wypasiony samochód, nie znam się na markach, ale naprawdę mega wypas, taki duży i w ogóle. I ogólnie to właśnie było tak, że zobaczyłam, że to z Krakowa i tak od razu ten pan wydał mi się taki sympatyczny, taki po 50. No i on tak podszedł jak podchodził do stacji, to ja się go zapytałam, powiedziałam, że właśnie jadę na stopa do Katowic, no i właśnie czy on mogłaby się z nim zabrać, albo że chociaż do Krakowa. No i on właśnie jechał do Krakowa z Bochni, bo w Bochni był w jakichś tam sprawach służbowych. No i ogólnie sobie pogadaliśmy, normalnie taki super facet, w ogóle ma takie podejście, bo sam jeździł na stopa i właśnie to się okazuje, że właśnie zabierają na stopa autostopowiczów ci, którzy sami jeździli wcześniej. On normalnie mi powiedział, że on nie rozumie ludzi, którzy nie chcą nocować pod namiotem, w ogóle taka dusza podróżnika i po 50 i to takie jest właśnie, kurczę, no bo zazwyczaj tacy ludzie to nie mają takiego podejścia ogólnie i właśnie fajnie, naprawdę fajnie, super się gadało. W ogóle powiedział mi, że jeździ też służbowo na Bałkany i zapytałam się go, czy można się z nim zabrać w ogóle, ale na koniec nie wzięłam do niego żadnego kontaktu, więc dupa, ale chyba nie jeździ często, bo mówił mi, że zazwyczaj właśnie do Czech, Niemiec i do Austrii, ale o Bałkanach to mi mówił, że tylko w zeszłym roku był w Rumunii, ale powiedział mi, że tam trzeba się spieszyć, bo że tam będzie wojna i w ogóle. A ostatnio mój facet w ogóle takie czarne scenariusze mi wysyłał, jakieś tam w ogóle filmiki o Bośni, nie? A ja mu mówię, że gdzie tam, weź przestań w ogóle, jaka wojna, co ty gadasz, Bośnia i Hercegowina i ten. A kurde, to masakra w ogóle, Jezu, to jest takie przykre w ogóle, że na świecie się zaczyna dziać tak i w ogóle, ale to nie o tym teraz, bo teraz jest autostop i teraz jest tu i teraz, no. A chciałam tylko powiedzieć, że to jest przykre, no. Ale to nie będę się rozwodziła na ten temat, bo jak ja zacznę 1000 milion wątków, to ja nie złapię stopa, a ja muszę teraz popytać kogoś, kto mnie zabierze do Kato, bo jestem na jakiejś stacji benzynowej blisko autostrady, gdzie jest też KFC, nie wiem, tu jest jakieś BP i KFC, Także nie wiem, jako miejscówka ogarnę, jak się szybko tu łapie i najwyżej powiem dokładnie, gdzie to było. A jeśli chodzi o tą Bochnię, to to była stacja benzynowa przy Biedronce i przy Żabce, jakby pomiędzy Żabką a Biedronką. Była Biedronka, potem obok była stacja i potem obok tak jakby była Żabka. Więc to tak jakby patrzeć na mapę, to łatwo jest znaleźć. To potem obczaję dokładny adres, to napiszę w poście. Ale właśnie łatwo jest znaleźć, bo Bochnia jest naprawdę, wydaje mi się, że mała, ale nie odwiedziłam tej kopalni, więc ogólnie pozwiedzałam tyle, że po prostu przeszłam się z dworca do Żabki. Pogubiłam się w międzyczasie i musiałam później iść na nawigację, mimo że Bochnia jest taka mała. Potem poszłam na stację, coś tam do łazienki. No i jeszcze wcześniej chillowałam na dworcu, nie, z tym z jedzeniem, ładowałam telefony i w ogóle, znaczy telefon, sorry, i powerbanka. No i się tam ogarnęłam w łazience właśnie na dworcu jeszcze, bo mówiłam, że bardzo super wypas w ogóle na dworcu w Bochni. Polecam dworzec w Bochni, ja jakby co, tak jak są te, jest ta strona Sleeping in Airports, nie? I tam właśnie są te info, gdzie na spoko są warunki na lotnisku do nocowania. No to właśnie jeśli chodzi o dworce, to nie znam żadnej takiej strony, ale ja mogę teraz właśnie w tym momencie polecić na świeżo dworzec w Bochni, że naprawdę, tylko właśnie kurczę, nie wiem, czy on jest w ogóle całodobowy, muszę to przejść w necie i też dam w poście. Dobra, bo już właśnie przestaje padać, także spoko. I będę sobie pytała tutaj ludzi, jakie mają rejestracje. Widzę, że to jest jakiś Lublin, bo LU, jest jakiś KH, nie wiem, co to jest. Ale dobra, będę pytać. Myślę, że szybko coś znajdę i teraz będę w moich Katowicach. Że będzie zajebiście, dobra. Także będę się odzywać, jak się zatrzymam następnym razem i być może będą to Kato, no bo to nie jest duża odległość, nie? Ale fajnie, bo mówię temu panu kierowcy, nie? Że właśnie fajnie, będę miała nowe doświadczenie, bo ja mu powiedziałam, że ja teraz to tym stopem to tak z pasji jadę, nie? No przecież mogłam jechać pociągiem, nie? Ale stwierdziłam, a sobie urozmaicę, nie? Tak spontanicznie mi wpadło do głowy autostop. No i spoko, nie? On powiedział, że właśnie do odważnych świat należy i w ogóle. No, ale naprawdę w porządku, bardzo miły, sympatyczny, także no moje kolejne pozytywne doświadczenie tylko ze stopa. Mogę sobie dodać do miliona tych doświadczeń, które miałam podczas tych moich 5 autostopowych tripów dotychczasowych. No, dobra, to na razie tyle. Ciąg dalszy nastąpi. Crazy spontan tripu, w jakiejś tam części autostopo tripu, autostop tripu do Zakopca, a póki co to ja nawet nie wiem, czy ja w ogóle tam trafię w tym tygodniu, ale spoko, bo jeszcze jakiś Wrocław się buja, ale to no, nowy wątek się pojawił ogólnie, no, także dzieje się, no, trip jest super. Ja w ogóle wyjeżdżając z domu, to miałam taką intuicję w ogóle co do tego Zakopanego, że to będzie takie fajne, ale właśnie co do Zakopanego, bo jeszcze miałam motyw, że mogłam do Szklarskiej Poręby, nie?
Sobie jechać, ale właśnie, ale kurczę, okaże się, że do tego Zakopca nie dojadę, bo dzisiaj tak naprawdę, znaczy dzisiaj śpię na Śląsku, jeżeli znajdę tam nocleg, to śpię na Śląsku. Mówię o noclegu takim na couchsurfingu albo u jakichś kumpeli. Z Wrocławia odezwała się dziewczyna na mój post z Facebooka, jak tam szukam właśnie jakiegoś dachu nad głową, dałam jakieś posty na fejsie, no i ona z Wrocławia, nie? No to tak sobie myślę, a fajnie, bo nieważne gdzie, ważne z kim, a chętnie poznam taką dziewczynę, która wydaje się naprawdę w porządku, skoro mi oferuje taki nocleg i w ogóle, mimo że to nie jest w Zakopcu, a ja szukałam w Zakopcu. No i najważniejsi są ludzie w podróży, tak? Zrozumiałam to po dłuższym czasie, gdzie wcześniej sobie jeździłam dla foteczek i miejscówek, tak, wiem, to było żałosne, żenua i tak dalej, ale ogarnęłam temat. No, czyli być może będzie Wrocław, albo zostaję na Śląsku do jutra, albo zostaję na Śląsku do jutra, albo jadę dzisiaj na Wrocław, albo jadę dzisiaj na Zakopiec, ale na Zakopcu to już wtedy normalny nocleg, taki za hajs, bo couchsurfing w Zakopcu mam od jutra ogarnięty do piątku. No, a potem będziemy robić z chłopakiem naszego kampera z osobówki, z cytrynki, no i będzie śmieszkowo, no. Tak jak ostatnio się bujaliśmy tam po tym Zagłębiu. No, także super tydzień, <laughs> będzie super, jak nie będzie doła do niedzieli, tak, to będzie w ogóle dwubiegunowy cud kolejny w moim życiu. Trudno mi w to uwierzyć, ale spoko. No, ale wczoraj prosiłam przed lustrem, właściwie rycząc, że o życie, żeby to chociaż zostało do niedzieli. I normalnie płakałam, bo ja wcześniej się cieszyłam, uśmiechałam się w ogóle tak do tego lustra, ale potem mi się po prostu już płakać chciało, bo ja tak bardzo nie chcę, żeby przyszła ta pierdolona depresja. Przepraszam za słownictwo, ale no trudno, nie wiem, inaczej tu wyrazić emocje. I no i popłakałam się i w ogóle poprosiłam, nie wiem kogo, <laughs> wierzę w dobrych ludzi, <laughs> więc powiedzmy, że dobrych ludzi. Nie, no nie wiem kogo, wszechświat może poprosiłam, no, tak jak moja przyjaciółka kiedyś tam powiedziała, że no coś tam prosi wszechświat, spoko, no. No więc będzie dobrze, będzie dobrze, musi być dobrze, dzisiaj jest dobrze i to jest najważniejsze. I nawet jeżeli tylko dzisiaj byłoby tak dobrze i zajebiście, to super, to i tak będzie super. I jak przyjdzie ta depresja, to właśnie później sobie powiem, że kurwa, przepraszam za słowo, popłynęłam, że kurczę, w końcu, że Że przecież za każdym razem po dole przychodzi i że jest okej, tak? I teraz było tak super w ogóle od soboty, bo przecież to od soboty się zaczęło ze mną już okej, ta moja hipomania i ta świadoma, nie? No, bo tak ja zawsze to podkreślam, że nie mam tych oldotów i wiem, co robię i tak dalej. No i no to właśnie, kurczę, same fajne rzeczy się działo od soboty, ale to już nie będę zanudzać, bo to na fanpage'u wrzucałam, co się działo od soboty, ta feta, nie? I tam plażing za zachodem słońca w Pogoni, no jakieś tam, poznałam super w ogóle nową koleżankę, nowo poznaną, też nowy, fajny człowiek w moim życiu, także to jest też super, że wydarzenie, o, ja chciałam powiedzieć rzecz w ogóle, wydarzenie, tak, bo ja bardzo cenię dobrych ludzi, uważam, że w życiu najważniejsi są dobrzy ludzie i fajny czas i spełnianie marzeń, no i podróże. <laughs> No i jakiś taki rozwój, nie? Żeby się rozwijać, żeby nie stać w miejscu, ale właściwie podróże się wiążą bezpośrednio z rozwojem, no tak. No, więc później, jeżeli nawet przyjdzie ten dół, znaczy on przyjdzie i po prostu jak on przyjdzie, to ja potem sobie powiem, że kurwa, było tak zajebiście od tej soboty i nawet do dzisiaj, że przecież znowu będzie fajnie i w ogóle i właśnie dla takich dni, jakie były od soboty, warto żyć i warto walczyć i warto krzyczeć, że nie mam siły, jak jest źle. I to tak powiedziałam dosadnie, bo to jest też, ja nie planowałam tego, to też wychodzi spontanicznie, że bardzo nawiązuję tutaj do dwubiegunówki, ale może to będzie po prostu takie połączenie rzeczywiście podróży dwubiegunowych, że też chciała, że też dzięki, że będę relacjonować tak trip, ale przy okazji zrobię też coś takiego dobrego, że no jakoś nie wiem, tak jak mówiłam, że chcę zrobić stop stygmatyzacji, żeby nikt się już nie wstydził, żeby, no bo nie można się siebie wstydzić, nie? I żeby dać nadzieję, nie? I żeby po prostu tak było, żeby wszyscy wiedzieli o tym, że chorzy psychicznie też mają prawo być szczęśliwi, żyć normalnie, spełniać marzenia, podróżować, a że dlaczego mózg ma mieć specjalne traktowanie, skoro to jest taki sam organ jak serce, nerki, wątroba, tarczyca. No właśnie, o tym pisałam w poprzednim poście, ale o tym jeszcze powtórzę, bo to trzeba powtarzać, bo to jest kwestia, o której trzeba mówić głośno i trzeba powtarzać i trzeba uświadamiać. I no ja stwierdziłam, że nie wiem, chcę w jakiś sposób to zrobić troszkę właśnie w przypływie mojej depresji, tak jak mówiłam też w poprzednim filmiku, tej dwubiegunowej, no kurczę, No teraz w czerwcu, no. Ale też nie chcę przesadzać, bo tak jak mówiłam, mam tego drugiego bloga, który jest no, na początku swojej drogi, że to tak ujmę. No i też nie chcę przesadzać tak, żeby zrobić tutaj zaraz, nie wiem, psychiatryk z tego mojego podróżniczego bloga. Także no, w tym momencie to już będzie taki na dzisiaj na pewno. I właściwie to chyba już na ten tydzień, no bo to już za dużo jest tego gadania o tej dwubiegunówce. Dajmy sobie już chill i teraz są podróże. Już wystarczająco powiedziałam na ten tydzień, <laughs> dajemy koniec tematu, jest stop stygmatyzacji, kurczę, słowa mi brakło. No takie w sensie, że dosadne, no i YOLO, <laughs> jak zawsze. No i właśnie już teraz będę gadać tylko o tripach. No i to właściwie tyle. Dobra, to Jezu, kolejny filmik 13 minut. W ogóle ja <laughs> prawdopodobnie ogarnę tak, że ja to zmontujemy właściwie z chłopakiem, bo już mówiłam mu, żeby to tak ogarnąć, żebyśmy się nauczyli montować i żebym właśnie, kurczę, to sobie ten, żeby właśnie robić takie normalne filmiki, nie? Już na YouTube'a. I właśnie też jak teraz razem wbijemy do Zakopca, a prawdopodobnie na weekend, bo taki był plan w ogóle, ale gdzie my będziemy w ten weekend, to ja nie wiem, bo tak jak patrząc na mój dzisiejszy dzień, który zaczął się wczoraj wieczorem, to znaczy trip, który zaczął się wczoraj wieczorem, no to my może wylądujemy, nie wiem, gdzieś tam w tej mojej Ameryce Południowej jachtostopem, nie? No oczywiście wiem, suche, ała, żenua, ale sorry, no jestem zmęczona i taki mam shitty humor, no. Ale w każdym razie, no to właśnie, no, będziemy montować, będzie normalne filmy takie jakieś i no, całkiem mi się to spodobało, gadanie do telefonu. Jestem to takie jak debil, nie? Trochę tak robię, jak ludzie się na mnie pewnie patrzą, to mają ze mnie grubą bekę. No ale dobra, spoko, oswoiłam się z tym, z tym trzeba się oswoić po prostu. Więc z tych filmików teraz krótkich pewnie też będzie zmontowany jakiś normalny na YouTube'a. No, także YOLO.